Litania do świętego Szarbela. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Kyrie elejson, Chryste elejson, Kyrie elejson, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Królowo Pustelników,
Módl się za nami.
Święty Szarbelu,
Módl się za nami.
Święty Szarbelu, żyjący cudzie Boga,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, bohaterze pobożności, miłości i wiary,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, czyste źródło zaspokajające wszelkie pragnienie,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, lekarstwo uzdrawiające duszę i ciało,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, hojny dawco przepełniający wszystko,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, pustelniku zdumiewającymi cudami słynący,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, wzgardzicielu wszelkich bogactw tego świata,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, baranku pokorny z sercem pełnym współczucia,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, aromacie drogocenny przenikający świat,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, wielki sługo Najświętszego Sakramentu i Najświętszej Maryi Panny,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, przykładzie pobożności zdumiewający dwugodzinnym dziękczynieniem po przyjęciu ciała Chrystusa,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, hojny dawco napełniający błogosławieństwami stworzenia,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, wonne kadzidło cedrów Libanu,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, światło oświecające Kościół Boży,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, światłości wspaniała, którego grób przez czterdzieści dni nad ziemskim blaskiem jaśniał,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, wdzięczny powierniku wysłuchujący próśb wiernych,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, niewinny i posłuszny ponad wszelką chwałę,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, biedaku kochający i przyjmujący z miłości każde cierpienie,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, głosie wołający i budzący sumienia,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, doskonały wzorze dany ludzkości naszego stulecia,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, aniele w naturze człowieka,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, bezcenny klejnocie zakonów,
Umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, skarbie nasz i wieczna chlubo,
Umocnij naszą wiarę.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Szarbelu.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, Ty świętego Szarbela, kapłana i pustelnika, porwałeś i zraniłeś pięknością swojego oblicza już tu na ziemi, przez co stał się mocarzem ducha i heroicznym wzorem modlitwy oraz pokuty. Dzięki Kościołowi, mistycznemu ciału Chrystusa, był w nieustannym zjednoczeniu ze swoim Panem i z ludźmi poprzez okazywane im miłosierdzie. Spraw prosimy, abyś za jego wstawiennictwem zaszczepił w nasze serca zrozumienie dla ważności życia duchowego, pragnienie zadośćuczynienia oraz tego, co jest konieczne dla naszego uświęcania i zbawienia. Ponieważ nie potrafimy go tak doskonale naśladować w samotności, umartwieniu i sposobach uświęcania się. Amen.
Amen.